I jak tam pan, te ostatnie, co na dyżurze u pana byłem, coś się tam sprawa poszła gdzieś w którąś stronę, czy nie, to co panu zgłaszałem?
Nie wiem, o której pan mówi.
A, no, połączenie KN-ki 2, którą pan 3 lata pan załatwiał połączenie drogi z osiedlem, a teraz się czekam, kiedy pan załatwi o połączenie chodnika z osiedlem.
Mhm. Mhm. A to o przejściu pan mówi, tak?
No, dla pieszych ludzi to jest przejść, chodnik, nie?
No wiem. No wie pan,
Nie. Czy to coś, da się coś zrobić?
na razie jak pan...
Czy trzeba 5 lat czekać na to chyba?
Nie wiem, trudno mi powiedzieć. Na razie ten temat tamtego miejsca się tu jeszcze pojawił w innej sprawie.
No.
Tam chodzi też o lustro przy KN2, przy tym zjeździe, o którym pan mówił, przy łączniku.
Tak. No widziałem tam lustra ponastawiali tam na osiedlu.
No nie, ale tam akurat rzeczywiście mogłoby to poprawić bezpieczeństwo. Natomiast pozostałe rzeczy są w toku, zobaczymy, co będzie.
Są trudne do rozwiązania. Tak samo przy kopalni, żeby to tak było, że nie ma wejścia do kopalni, tylko jest wjazd. Którędy ma ludzie wchodzić do kopalni? W ogóle nie ma przejść w ogóle do kopalni na ulicy Kampi.
Wie pan, no, wejście samo do obiektu kopalni, no to to jest według mnie sprawa kopalni.
No ale miasto może tego zgłosić taki wniosek, żeby kopalnia się pokazała, gdzie którędy ludzie mają wchodzić, a nie samochodami razem, między samochodami muszą przechodzić.
No wie pan, no ja myślę, że jeszcze trochę nam...
No, pan jako przewodniczący i radny wieloletni, może pan coś z tym napisać interpel.
Proszę pana, ja myślę, że jeszcze nam trochę zejdzie czasu.
Za krótko pan jest radnym, aha.
Nie, nie, jeszcze nam zejdzie czasu, zanim dojdziemy do takiej doskonałości, o których pan mówi.
Aha.
Myślę, że jest sporo o wiele jeszcze poważniejszych rzeczy, które wymagają pilnego załatwienia.
Sporo innych rzeczy ważniejszych do życia. No to, no tak.
Więc
No ale jakby się da się pismo w tej sprawie, to już jakoś tam krok po kroku coś będzie się działo.
wie pan,
A jak nie wiem, czy pan złożył jakieś pismo, które zaczął początek tego.
pismo jest tylko... Nie, pismo jest w pewnym sensie tylko usprawiedliwieniem, że się coś zrobiło.
No to czy już zostało jakieś pismo w tym kierunku zrobione?
No. Nie, pisma nie ma, rozmawiamy o różnych rzeczach.
No to widzi pan, no to jak pan działa, jak ja panu zgłaszam, wszystkim radnym zgłaszam i co w tym środkiem?
Nie, proszę pana, pismo jest w pewnym sensie alibi. Wie pan, no pan, trudno powiedzieć, czy pan to w formie interpelacji chce zgłosić, czy pan, bo w tej chwili,
No to już radny może zgłaszać w jaki sposób chce.
nie, w jakim charakterze pan przyszedł, czy pan chce...
W charakterze obywatela wolnego.
No nie, proszę pana, jak pan przyszedł w charakterze normalnego obywatela, to by pan nie włączał w tej chwili nagrywania, bo nie ma takiego zakazu, ale wie pan, są pewne zwyczaje kulturowe i w takich rzeczy się po prostu nie robi.
Nie ma takiego zakazu tutaj nigdzie. Jest pan osobą publiczną, wiele lat radnym i nie ma zakazu, żeby pana nie pokazywać.
Owszem,
Nie przyszedłem do pana do domu, tylko w miejscu publicznym.
owszem, ale wie pan, to świadczy, że pan nie przyszedł w takim celu, tylko pan przyszedł po prostu sobie zrobić jakiś spektakl.
No tak, no to tak.
No więc
No to czyli pan jak bez spektaklu, to można z panem coś załatwić, czy też, czy jak pan tak uważa?
wie pan co, znaczy słowo załatwić jest takie równoznaczne i często się pejoratywnie kojarzy z dawnymi czasami.
A, no tak, no oczywiście, no nie no.
Po prostu są sprawy,
No żeby sprawa jakoś Początek nadać jej biegu.
Proszę pana, pan wie doskonale, że Rada jest radą, która ma pewne swoje funkcje, natomiast jest organ wykonawczy, którym jest burmistrz, który jest tak naprawdę realizatorem różnych spraw, uchwał Rady Miasta, interpelacji i innych rzeczy.
Tak. No to dobrze. To na razie spektakl kończę, jak pan według tego chce.